Witam również serdecznie Was w studio, witam serdecznie wszystkich słuchaczy radiowych, facebookowych, YouTube'owych, tych, co nas szukają na Meritum również. I do rzeczy, no cóż, zacznę jeszcze od takiej kolejnej smutnej wiadomości, bo tydzień temu żegnaliśmy, składaliśmy kondolencje dla rodziny Andrzeja Piekarskiego. Wczoraj żeśmy go pożegnali, dzisiaj żegnamy Krzysia Arsenowicza, również serdeczne kondolencje dla rodziny i dla nas wszystkich samych, bo Krzysiu to jest jednak olbrzymia strata dla nas wszystkich, to jest człowiek ponadczasowy, człowiek, artysta dużej klasy, który zrobił olbrzymią, dużą robotę, jeżeli chodzi o kulturę tutaj dla nas, dla tej diaspory chicagowskiej. Także będziemy go dzisiaj żegnać. Od 12:30 do 3:00 jest pożegnanie w domu pogrzebowym, bodajże Cumberland Chapel, Cumberland i Lawrence w tej okolicy. A proszę Państwa, no cóż, jedziemy do przodu, bo życie się niestety toczy. Wszystko jedno, kto się urodzi, kto umiera, życie się toczy. Tak to już zostało zrobione i całe szczęście, bo cóż, no co by było, gdyby było inaczej. Mieliśmy <laughs> w czwartek późno mieliśmy taką wiadomość z Wuhan. Wuhan to jest to Wuhan, właśnie to laboratorium chińskie, z którego wywodzi się koronawirus. <laughs> No i w tej chwili panowie z Wuhan, czy panowie i panie, opublikowali wiadomość, że znaleźli nowy taki strain covidowy, który wyskakuje z różnych zwierząt, między innymi z nietoperzy, z norek i to ma znowu zagrożenie podobnie, bo podobnie powiedzmy zakażenia są no, prawie że fotokopią tego, co było w przypadku tego tradycyjnego COVID-u. Także no, padł trochę strach nawet na giełdę, dlatego że obligacje na ceny pojechały do góry. Nie tylko dlatego, ale między innymi, ale również akcje firm, które produkują szczepionki. Moderna wczoraj 6,6% do góry, Novavax 7,8% do góry, Pfizer 2,6% i BioNTech 5,1% do góry. Także no jest strach, ale ten skok, jeżeli chodzi o obligacje dziesięcioletnie, to nie tylko korona, nowa korona, ale to jest również to, że nowy Treasury Secretary, pan Bassett, powiedział, że jego intencje są nie wydawania więcej dziesięcioletnich not, a wiadomo, jeżeli czegoś jest mało, to cena idzie do góry. W związku z tym dziesięcioletnia nota pojechała powyżej ten opór krytyczny, ten poziom krytyczny, poziom oporu krytyczny, no i poszła, powiedzmy, Cena poszła w górę, a jeżeli cena idzie w górę, to yield spada. Także wczoraj yield na 10-letniej nocie spadł o 9 podstawowych punktów i jest na poziomie 4,42. To powinno pomóc długoterminowym oprocentowaniom. Wczoraj nie było specjalnie dużego skoku na oprocentowaniach, no ale zobaczymy, co będzie dalej. Prawdopodobnie no jeszcze traderzy czują, że to może być no, taka wiadomość, która się rozejdzie jakoś po kościach. A no cóż, mieliśmy wczoraj no, na giełdzie paskudny dzień. Jeden z gorszych dni w ostatnich czasach, bo Dow Jones spadł 748,5 punkta, zamknął się na 43 428, Nasdaq 438, 1 trzecia, S&P 500 104 i 39 setnych i zamknięcie 6013. Proszę Państwa, giełda pojechała bardzo mocno w dół, dlatego że, no cóż, prasa, szczególnie ta finansowa i te główne media, powiedzmy, no, komentują posunięcia Donalda Trumpa w niezbyt przyjazny sposób, bym tak to powiedział. I z jednej strony, a z drugiej strony niezbyt fachowy, rozsądny sposób. Dlatego, że prawdopodobnie większość z nich nie rozumie powiedzmy znaczenia taryf w języku Donalda Trumpa. W języku Donalda Trumpa taryfy to nie jest bogacenie się, tylko to jest narzędzie przetargowe. Okej, zróbcie tak, jak my chcemy, bo jak nie, to wam przywalimy taryfy. Albo obniżcie wasze taryfy, przynajmniej do poziomu naszych i wtedy będziemy kwita. Na tym polega jego taktyka i ta taktyka się sprawdza. Niestety no, ta prasa, szczególnie finansowa, która powinna tłumaczyć, ci ludzie powinni to rozumieć, nie za bardzo. No i mamy zamieszania i dlatego mamy takie zamieszania i również, ponieważ to wsiąka w ludzi, mieliśmy indeks University of Michigan Consumer Sentiment Index, który zjechał bardzo mocno w dół, praktycznie rzecz biorąc z poziomu 64,7, 67, 67,8 spadł do poziomu 64,7. No, jest duży spadek, czyli no, czujemy się trochę bardziej nieswojo, niebezpiecznie. Zobaczymy, może to się wszystko rozejdzie po kościach. Zobaczymy następny tydzień, który będzie bardzo bogaty w wydarzenia ekonomiczne, także nie będę specjalnie się rozwodził na tym, podsumuję tylko tydzień. 10-letnia nota za cały tydzień 6 podstawowych punktów na dół, dwuletnia nota też 6 podstawowych punktów na dół. Fannie Mae 30-letni 6% odcinek, 27 bipsów do góry, czyli cena do góry, yield na dół. Dow Jones za cały tydzień spadł o 1117 punktów, Nasdaq spadł o 503 i S&P o 102, złoto wzrosło o 55 dolarów na uncji, ropa naftowa zdrożała 32 centy na baryłce, dolar indeks praktycznie bez zmiany, spadek o 0,14 punkta. Bitcoin duży hit, ale praktycznie 2762 na dół, także Bitcoin zamknął się ceną 95 234. Złoto zamknęło się 29 2950. Jeżeli chodzi o polską giełdę, tam było plusowo, jeszcze chyba do nich nie dotarły amerykańskie minusy. WIG20 na plusie 4,41, 2,618 zamknięcie i warszawska giełda 159 i 700 do góry, 93 117,5 zamknięcie. Dolar 4,5, dolar 0,460 za euro, 149,34 jena za dolara, dolar 26 za funta brytyjskiego, dolar 42, 1 trzecia kanadyjskich za naszego, a 0,9 franka szwajcarskiego za dolara i w Meksyku 20 koron i 40, 20 i 42 setne pesos. W Polsce 3 zł 98 groszy, u Czechów 23 korony 97 halerzy, u Słowaków 28 koron 8 halerzy, 80 halerzy, na Węgrzech 385,58 forinta i w Rosji 88,5 rubla, 88 rubli 50 kopiejek. Pożyczki hipoteczne te w dalszym ciągu trzymają się gdzieś tak w okolicach 30-letnie 6, 7 ósmych, 7 można powiedzieć, 15-letnie 6, 125, te spadły trochę, także dalej jest status quo. Proszę Państwa, to tyle, jeżeli chodzi o liczby. Chcę tylko wspomnieć jedną rzecz, dlatego że no, prawie wszyscy o tym mówią. Dużo, dużo ludzi nie trawi tego człowieka, protestują, nazywają go różnymi niezasłużonymi <laughs> nazwami. Mówię tu o Elonie Musku. Proszę Państwa, no cóż, jest w tej chwili olbrzymi efekt tego człowieka. Praktycznie człowiek z olbrzymią wizją, z olbrzymimi osiągnięciami. Popatrzcie Państwo, rakiety na Marsa, to w najbliższym czasie jest taki plan. Chipy komputerowe w mózgu i ludzie, którzy byli sparaliżowani całkowicie, już mogą tylko myślami sterować tym, co chcą. Projekt tunelu takiego podmorskiego, który będzie z Nowego Jorku do Londynu i w godzinę czasu będzie można tą trasę pokonać. Taki jest projekt i to jest podobno bardzo bliski projekt.
Praktycznie nowy rodzaj odbioru energii słonecznej i magazynowania jej tutaj na Ziemi. Oczywiście Artificial Intelligence, superkomputer, który w tej chwili już powstał w okolicach Memphis, Tennessee. Najsilniejszy, najszybszy komputer na świecie. Milion chipów z Nvidia było w to wszystko włożone. Nazywa się Colossus. No i ten komputer praktycznie sam, prawie że bez ingerencji ludzkiej, potrafi pracować nad nową wersją Artificial Intelligence. Także to są niesamowite rzeczy. Także warto, nie jest tak łatwo kupić coś w tej dziedzinie, ale są firmy, które no, są blisko związane, dlatego że Elon Musk ma w planach nie tylko to, ale również sprawy finansowe. W tej chwili już zostało ogłoszone, że X, czyli dawny Twitter, wchodzi w finanse, czyli będzie to strona, która będzie uniwersalna, na której będzie można zrobić wszystkie transakcje, jakie tylko sobie można wyobrazić. Jeżeli chodzi o Xa również, prawdopodobieństwo jest połączenia z Shopify i zrobienia konkurencji dla Amazona. Również Elon Musk, jeżeli chodzi o rakiety, o space, o satelity, proszę Państwa, w zeszłym roku wyszczelił więcej rakiet, niż do tej pory zostało wyszczelone przez ostatnie 60 lat, proszę Państwa. <laughs> Olbrzymie przedsięwzięcie. Także jest tego mnóstwo. Jak ktoś jest zainteresowany, jest parę firm, które warto zainwestować, żeby nadążać za tą maskologią. Micron Technology MU, Stellar XLM, Black Inc. XYZ, iShares MicroCap ETF, IWC i Dell Technologies, Dell, symbol giełdowy. Warto na to zwrócić uwagę, bo te firmy mają olbrzymią szansę, ponieważ są bardzo blisko związane z działalnością Elona Muska. Proszę Państwa, to jest jedna rzecz. Kolejna rzecz, którą chcę Państwu dzisiaj wspomnieć, to jest to, że powiedzmy prawie wszyscy wiedzą, co to są konta czekowe, co są konta oszczędnościowe, co są certyfikaty of deposit, a nie wszyscy wiedzą o czymś, co się nazywa Money Market Savings Account. Działa to podobnie jak konto oszczędnościowe, <laughs> tyle tylko, że jest to zmienne oprocentowanie, bazuje na wartości rządowych oprocentowań i płaci dużo, dużo więcej niż normalne konta oszczędnościowe. Także szczególnie te internetowe banki płacą dużo, dużo więcej. Oczywiście jest troszeczkę ograniczeń, bo kiedyś nie można było, bo to jest połączenie powiedzmy konta oszczędnościowego z czekowym. Kiedyś można było tylko 6 czeków wypisać w ciągu miesiąca. W tej chwili, w czasie COVID-u zostało to rozregulowane i w tej chwili są już firmy, które w ogóle ograniczeń nie robią. Także można mieć i wysoki procent, i dostęp bez problemów do tych pieniędzy. Także pamiętać trzeba o jednym tylko, ponieważ te money market konta są ubezpieczone do 250 tysięcy przez FDIC. Natomiast jest coś takiego, co się nazywa Money Market Funds. Te są sprzedawane przez brokerów i te nie są niestety ubezpieczone przez FDIC, także trzeba nie pomylić. Money Market Savings Accounts i Money Market Funds to są praktycznie dwie różne rzeczy. Jedne ubezpieczone, drugie nie za bardzo. Warto o tym pamiętać. Proszę Państwa, kolejna rzecz, bo jest sezon podatkowy, no i zwykle to tak, szczególnie dla tych, którzy właśnie przechodzą na emeryturę, to są duże zmiany, bo do tej pory było jedno W2, i konto bankowe i proste rozliczenie. Natomiast jak zaczynają się, powiedzmy, zaczyna się emerytura, zaczyna się Social Security, przychodzą wypłaty z kont IRA, z kont 401k, z Life Insurance i tak dalej, i tak dalej. I zaczyna się to wszystko, niby powinno być prościej, a zaczyna się komplikować. Także parę słów dla tych, którzy nie wiedzą, jak to wszystko działa, czyli Social Security niestety na razie jeszcze, są plany Donalda Trumpa, żeby to znieść, ale na razie jeszcze do 80%, nawet 85% może być Social Security oprocentowane w zależności od naszego tak zwanego interim income, czyli połowa Social Security plus adjust, a reszta dochodów plus nieoprocentowane, powiedzmy, interest z banków. To jeżeli to przekroczy na singla 25, to do 50% Social Security jest opodatkowane. Jeżeli przekroczy 34, to na małżeństwo, a z kolei do 32 na singla, do 85 do procent i 42 na małżeństwo do 80. Także jest to i to czasami bywa bardzo nieprzyjemne, to oprocentowanie Social Security. Kolejna rzecz, konta emerytalne. Wiadomo, tradycyjne konta IRA 401k, mieliśmy benefit, bo te pieniądze wchodziły na te konta przed podatkami, czyli nie płaciliśmy podatków od nich, no ale teraz przy wybieraniu trzeba ten podatek zapłacić. No i tutaj jest duża rzecz, żeby tak planować nasze wybieranie pieniędzy, nasze rozchody, żeby tego podatku jak najmniej zapłacić. Pensions i annuities, te zwykle wchodziły przed, powiedzmy, po podatkach, także może być trochę podatku od nich, czyli od tego, co te konta zarobiły. Kolejna rzecz, firmy, znaczy jeżeli wybieramy dostajemy pieniądze z life insurance, te nie są opodatkowane, ale jeżeli mamy polisę, która ma cash, powiedzmy, value i likwidujemy tą polisę, to od tego cash value jeszcze jak żyjemy, niestety, ale musimy zapłacić podatek. Także trzeba na to wszystko uważać. Niektóre stany nie jest praktycznie 13 stanów, w 2025 roku 13 stanów nie podatkuje wszystkich tych retirement dochodów i nawet jest niektóre, mamy sporo stanów, które w ogóle nie podatkują, w ogóle nie ma podatku stanowego. Takie stany jak Alaska, Floryda, Nevada, New Hampshire, South Dakota, Tennessee, Texas, Washington and Wyoming. Także jak idziemy na emeryturę, warto pomyśleć o tych stanach, no bo to jest spora oszczędność na podatkach, proszę Państwa. Jest sporo rzeczy, które IRS nie podatkuje, to są, powiedzmy, takie weterańskie benefity, child support payments, welfare benefity, workers' compensation, foster care payments, niektóre wypłaty z insurance, spadkowe pieniądze, tak disaster relief, czyli odszkodowania za jakieś tam szkody i supplemental security income tak samo nie jest opodatkowane, także warto o tym wszystkim pamiętać. Także przypominam, warto poświęcić trochę czasu i uporządkować sobie te, szczególnie jak jesteśmy już na emeryturze, uporządkować sobie to wszystko, żeby płacić jak najmniej podatku. Czasami w jednym roku trzeba zapłacić troszkę więcej, żeby w następnych latach płacić trochę mniej. Także tu nie można patrzeć z takim krótkim horyzontem, trzeba patrzeć na długodystansowo i wtedy coś z tego może być. Proszę Państwa, to jest kolejna rzecz. Kolejna rzecz, którą chciałem jeszcze wspomnieć.
Niestety bardzo proszę, ale panie Zbigniewie, powolutku nasz czas dobiega końca, więc <laughs> może przełożymy kolejne tematy na kolejną rozmowę w następnym tygodniu.
O! Ja. Za tydzień będziemy mówić o gambling versus inwestycje, czyli czy inwestujemy, <laughs> czy uprawiamy Las Vegas.
Przegrywamy.
Ale to za tydzień.
<laughs> Dobrze, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, do usłyszenia również.
Życzę miłego, przyjemnego dnia. Przypomnę, gościem radia 103.1 FM był pan Zbigniew Karaś. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dobra. Proszę Państwa, a my jedziemy dalej jeszcze dla Facebooka. Gambling versus investing i jak powiedzmy znaleźć, gdzie ta różnica jest. Dlatego, że no bardzo łatwo w tej chwili jest powiedzmy postawić jakiś tam bet na jakiś tam mecz, na Super Bowl czy coś tam. Można zmieniać tam to wszystko i tak dalej. Praktycznie wystarczy mieć aplikację na telefonie i już możemy wszystko robić. Jest dużo zachęt ze strony brokerów i tak dalej, i tak dalej. Łatwo się podniecić i robić tam różne rzeczy. No, to jest gambling, proszę Państwa, ale czasami również uprawiamy gambling, inwestując na giełdzie, dlatego że no, jeżeli inwestujemy krótkoterminowo i powiedzmy patrzymy tylko na to, co tam się usłyszeliśmy gdzieś, no to to jest w tej kategorii gamblingu i bardzo często się dokończy, że, znaczy może być tak, że możemy mieć duże zarobki, ale też często się kończy tak, że mamy olbrzymie straty, czasami nawet stuprocentowe straty, także to jest niemiła sprawa. Także jeżeli chcemy podejść do tego poważnie, prawdziwe inwestowanie opiera się na paru takich pryncypiach. Przede wszystkim najpierw musimy sobie ustalić cel.
Cel, na co te pieniądze są zainwestowane, w jakim celu. Czy to jest to na emeryturę, czy jest to na edukację, czy jest to na kupno nowego domu, czy kupno czegoś tam, czy i tak dalej. Trzeba mieć cel, trzeba mieć jakiś horyzont, że kiedy chcemy to wszystko osiągnąć i generalnie im dłuższy horyzont i im spokojniejsze nasze ruchy, tym większe szanse na sukces. Kolejna rzecz, jeżeli inwestujemy, trzeba mieć taki zdywersyfikowany miks różnych inwestycji. Nie inwestujemy w jeden stock, dlatego że <laughs> firma zbankrutuje i jesteśmy utopieni. Także trzeba mieć zbalansowany, powiedzmy, ten nasz portfel w różne rodzaje inwestycji i tutaj warto popatrzeć na powiedzmy nie tylko na stock market, ale również na inne, na real estate, na obligacje i tak dalej, i tak dalej. Także jest tego sporo. Kolejna rzecz, jak jesteśmy takim prawdziwym inwestorem, patrzymy, zwracamy uwagę na koszty. Ile nas ta inwestycja kosztuje. Często widzimy ogłoszenia, jest dużo tych tak zwanych discount brokers, którzy wszystkie trades są za darmo. Proszę Państwa, nawet jeżeli nie płacą, nie charge'ują nas komisowego, to wcale to nie jest za darmo, proszę Państwa, dlatego że broker zarabia tak zwany spread cost, również tak zwany payment za order flow, czyli dostają cut z każdej naszej transakcji. Także to zamiast iść bezpośrednio do nas, idzie do brokera, my tego nawet nie widzimy w ogóle. No i oczywiście trzeba mieć dyscyplinę. Łatwiej jest zachować dyscyplinę, jeżeli mamy taki długoterminowy horyzont, bo jeżeli nic się złego nie dzieje, jakoś to wszystko idzie, to nie musimy specjalnie dużych zmian robić. Trzeba pilnować, trzeba sprawdzać, ale nie jest to takie. Natomiast jeżeli, powiedzmy, gramy <laughs> na giełdzie, <laughs> nie inwestujemy, tylko gramy na giełdzie, to wtedy no, z tą dyscypliną może być różnie, dlatego że no, coś tam ktoś powie, tak jak na przykład poszła informacja z Wuhan o nowym wirusie, no i już olbrzymi ruch na giełdach. I tutaj można było albo zarobić, albo stracić, zależy, po której stronie się jest. Także warto wyciszyć ten noise, ten hałas taki medialny i warto ustawić sobie, warto powiedzmy spotkać się z kimś, kto ma pojęcie o tym, kto nas potrafi nam doradzić, poprowadzić nawet. Warto pomyśleć o annuities, to są takie gwarantowane kontrakty, które zabezpieczają nas przed stratami giełdowymi, otwierają nam w górę a zarobki według indeksów giełdowych. Także warto coś takiego wziąć pod uwagę, jeżeli ktoś potrzebuje porady albo zainwestować, warto zadzwonić do US Financial, umówić się, pogadać, proszę Państwa. To jest to kolejna rzecz, którą chcę jeszcze dzisiaj powiedzieć. To jest, proszę Państwa, <laughs> bardzo ważna rzecz dla tych, którzy mają Tak zwane rental properties, czy to będą powiedzmy takie rezydencyjne properties, czy to będą komercyjne properties. Państwa, do tej pory było to coś takiego, że jeżeli mieliśmy powiedzmy budynek, no i na tym budynku powiedzmy zrobiliśmy nowy dach. Wiadomo, że nowy dach nie możemy odpisać całkowicie w ciągu jednego roku, tylko jest zdeprecjonowany, jest rozłożony na 27,5 roku na rezydencyjnych albo na 39 na komercyjnych budynkach. No i zwykle <laughs> dach nie wytrzymuje 27,5 roku albo 39 jeszcze nawet. Zwykle po powiedzmy 15 latach trzeba robić nowy dach. I co się dzieje? Ten stary dach, który był zrobiony, dalej deprecjonujemy, odpisujemy po kawałku i nowy dach znowu rozpoczynamy od nowa deprecjonować. W tej chwili sprawa się zmieniła. Już jest od chwilę czasu, jest nowe zarządzenie IRS, że jeżeli coś takiego następuje, że powiedzmy mieliśmy stary dach, który jest w deprecjacji, powiedzmy dach kosztował 80 tysięcy, po powiedzmy 15 latach, 14 latach odpisaliśmy połowę, czyli 40 tysięcy, jeszcze mamy 40 do końca, ale już robimy nowy dach. Więc zamiast deprecjonować te pozostałe 40 do końca, te 40 możemy odpisać w tym właśnie roku, w którym zrobiliśmy kolejny nowy dach, czyli jako deduction odpisujemy. A nowy dach znowu deprecjonujemy. Ma to znaczenie. Po pierwsze, mamy duży odpis w tym danym roku, w tym przypadku 40 tysięcy. Również przy sprzedaży ma to olbrzymie znaczenie, dlatego że normalnie całą deprecjację musimy oddać, to się nazywa depreciation recapture. Maksymalna stawka na tym jest 25%, co wszyscy, co sprzedają budynek tam powyżej pół miliona, to wszyscy są w tym brakiecie, czyli 25% od całą deprecjację musimy oddać, a w tym przypadku te 40 tysięcy, które odpisaliśmy wcześniej, już nie wchodzi nam do deprecjacji. Czyli mieliśmy zysk w danym roku i potem przy sprzedaży mamy jeszcze mniej o 40 tysięcy do oddania. Ma to olbrzymie znaczenie, także pukajcie w głowy tych wszystkich specjalistów, którzy was rozliczają, żeby zrobili porządek. Jeżeli ktoś coś takiego miał, to można nawet zrobić amendment do tyłu i coś takiego wykorzystać, proszę Państwa. Także warto o tym pamiętać. Jeszcze jedna rzecz, dlatego że często jest sporo zamieszania, że ktoś sprzedał dom, rezydencję, w której mieszkał, i czy trzeba to się wtedy rozliczać, czy nie. Często jest tak, że ludzie są już dawno na emeryturze, już nie muszą się rozliczać, bo nie mają dochodów specjalnych, sprzedają dom, no i wtedy przychodzą, żeby się rozliczyć. I teraz, proszę Państwa, tak, generalnie rzecz biorąc, jeżeli na closingu dostali albo po closingu Ta kompania tytułowa przysłała im formę 1099S, czyli raport o real estate transakcji. Jeżeli dostali taką formę, to muszą się rozliczyć. Generalnie firmy, powiedzmy tytułowe, które prowadzą closingi, nie mają obowiązku wystawiania tej formy, jeżeli sprzedaż była mniej 250 tysięcy albo mniej, czyli tyle, ile jest exemption na singla, albo jeżeli sprzedaż była mniej jak 500 tysięcy, a sprzedawało to małżeństwo. Także wtedy oni nie mają obowiązku, ale często, często kompanie tytułowe dla świętego spokoju wysyłają tą formę, no i niestety jak już wyślą, to trzeba się rozliczyć, dlatego że poszedł raport do IRS-u, że pan Kowalski sprzedał dom za pół miliona. A nikt nie mówi, że pan Kowalski mieszkał w tym domu przez 2 lata w ciągu ostatnich 5 lat i że jest zwolniony do pół miliona z podatku. Także to trzeba wtedy się niestety rozliczyć. Wie pan, nie ma, podatku się nie płaci, ale powiedzmy, nawet jak się człowiek nie rozliczy, a potem przyłapią, no to najgorsze, co może spotkać, jest kara 485 za niezrobienie rozliczenia, kiedy trzeba było się rozliczyć. Ale warto o tym pamiętać na wszelki wypadek, jeżeli sprzedaliśmy dom, warto się rozliczyć. Jeszcze jedna rzecz, dlaczego warto. Warto dlatego, że jeżeli się rozliczamy, to przedłużamy sobie statute of limitation na audit. Normalnie IRS ma 3 lata tylko do tyłu, może nas, jeżeli powiedzmy robi nam audit, tylko może robić 3 lata do tyłu. Jeżeli udowodni nam, że ukryliśmy więcej jak 25% dochodu, nie netto, brutto dochodu, jeżeli ukryliśmy, to już się to wszystko przedłuża do następne 3 lata. Czyli praktycznie rzecz biorąc, wystawiamy się niepotrzebnie na ten. Także warto się rozliczyć, dlatego że no jest raz, że mamy święty spokój, drugi raz przedłużamy sobie tą możliwość audytu o 6 lat. Proszę Państwa, to tyle na dzisiaj. Życzę wszystkiego dobrego i usłyszymy się za tydzień. Mam nadzieję, że już w lepszych, powiedzmy, nie będzie złych wiadomości i będziemy mogli na spokojnie sobie porozmawiać. Do usłyszenia za tydzień. 847 665 500, meritum.us, YouTube magazyn Kieszeń US Financial. Warto tam popatrzeć i posłuchać. Są również stare programy. Do usłyszenia.